Witam, chciałbym zaprosić Państwa na walentynki do Bytomskiego Centrum Kultury, nie na jedną, a na dwie imprezy. O 18 na kabaret Dabz w ramach projektu 5Z dla kabareta. Kabaret z Wrocławia oraz Opola, który szlifuje swoje numery na poligonie kabaretowym. Oraz na 19:30 na film Serena, wspaniała historia o miłości, przyjaźni między mężczyzną a kobietą. Oczywiście, jak to walentynki, zapraszam, będzie oczywiście słodki poczęstunek, będą atrakcyjne nagrody. Zatem przypominam, 14 lutego, godzina 18 kabaret Dabz, godzina 19:30 film Serena. Zapraszam.